Cześć, witajcie w kolejnym odcinku cyklu Zorientowani. Dzisiaj upragniony, wymarzony, wybłagany, wymodlony gość, czyli Margaret.
Yo.
<laughs> Słuchaj, właśnie, pierwsze pytanie od razu, bo nie ukrywam, że odkąd prowadzę ten cykl, to wielu twoich fanów do mnie pisało, jak z nimi gdzieś się widziałem, to też rozmawiałem o tym. Zaproś Margaret do tego cyklu, ona się musi wypowiedzieć. I tak. Pierwsze pytanie do ciebie jest takie, jak myślisz, dlaczego oni tak bardzo chcą, żebyś zabierała głos w tych sprawach?
Bo ja chyba po prostu jestem wspierająca w tych kwestiach bardzo i też po prostu znają moje zdanie na ten temat, więc to pewnie dlatego.
Mhm. A odczuwałaś jakby w przeciągu swojej kariery, kiedy właśnie takie gesty wsparcia wyrażałaś jakąś taką odpowiedź od nich, co oni o tym sądzą, czy jest to im potrzebne? Ja ci zaraz powiem, co oni mi powiedzieli, dlaczego, bo może tak cię trochę, wiesz, tutaj wkręcam.
A.
Czy się, wiesz, będą zgadzały odpowiedzi wasze?
Czy to jest wkręceni czy zorientowani? <laughs> Wkręceni.pl. Nie, bardzo, ja w ogóle jestem taką wolnościową osobą, nie? I ostatnio coraz mniej systemową. Bardzo mnie to wnerwia, ogranicza. Więc ja taka zawsze byłam po prostu dla wszystkich, którzy... Nawet nie chcę mówić, że inni, bo po prostu każdy z nas jest inny i jakby to dostrzeżenie tego, że w tym wartości, że każdy z nas jest inny i to jest świetne, a nie, że wszyscy jesteśmy po prostu tacy sami. Więc ja zawsze byłam taka chyba bardzo wspierająca, a z drugiej strony sama jestem wariatką, nie? I jakby przyjmuję też dużo ciosów w ramach bycia wariatką od innych, bo po prostu zawsze coś powiem za dużo, nie? Język mam niewyparzony. I chyba tak po prostu czują, że można się ze mną skryć. Można. Bardzo proszę.
Tak, to w zasadzie wasze odpowiedzi się pokrywają, bo rzeczywiście w tych powodach, które oni podawali, dlaczego chcieliby, żebyś ty była gościem, bo oni mówią, że dzięki tobie, czy nie wiem, na twoich koncertach, na tych grupach fanowskich, które macie, to jest taki safe space trochę dla nich wszystkich. Właśnie dla tych, którzy czują się różni, inni, z różnych powodów, nie tylko z powodu swojej orientacji, ale nie wiem, wyglądu, upodobań, zainteresowań.
Tak. Tak, bo tych powodów jest całe mnóstwo, nie? Jak kto sobie co wymyśli, to tam ma.
Mhm. A kiedy poczułaś, że był taki moment może jakiś konkretny, kiedy wiedziałaś, że oprócz tego, że śpiewasz super piosenki, masz fajny styl, to możesz też właśnie robić taki safe space dla swoich fanów i to, co też mówisz, to w jakiś sposób ich dotyka i pomaga w takim codziennym życiu.
Wiesz co, jak zaczęłam tego doświadczać, w sensie jak zaczęłam mieć z nimi kontakt podczas koncertów, po koncertach, różne są sytuacje i kiedy zaczęłam dostrzegać, że jakby to ma dla nich znaczenie, że to jest ważne, nie? Bo ja zawsze wychodzę z takiego, tam kto tam o mnie tam, co ja tam znaczę, tak? Niestety tak mam, no. Tak sobie o sobie myślę. A kiedy zauważyłam, że nie, że jednak dla ludzi to jest ważne, że to coś znaczy i że takie moje nawet, wiesz, zwykłe wsparcie z Instagrama, z pozycji po prostu, wiesz,
Influencerki.
Dokładnie, że to jest ważne i skoro to jest ważne i skoro to im pomaga, to I'm there for you guys.
Mhm. To jak teraz ogólnie odbierasz tą całą sytuację, która się ma miejsce w naszym kraju wokół właśnie osób LGBT, bo rzeczywiście zrobiło się tak trochę intensywnie, to jest takie delikatne słowo.
No. Wiesz co, jestem załamana. Po prostu bardzo jest mi przykro, nie rozumiem tego. Jedno wielkie lol. W sensie to jest w ogóle moja odpowiedź na to, co się dzieje. Dla mnie ta nietolerancja w XXI wieku jest tak to jest dla mnie tak abstrakcyjne, że to jest lol.
No właśnie, abstrakcyjne.
Nawet nie, bo nie potrafię w to uwierzyć. To jest lol.
No właśnie, abstrakcyjne, bo dla ciebie to jest abstrakcyjne, bo po prostu masz inny jakby system i wartości postrzegania świata.
Tak.
Tylko teraz pytanie najważniejsze. Skąd to się bierze? Skąd się to u ciebie wzięło? Czy musiałeś się tego nauczyć, ktoś ci to pokazał, nie wiem, to wynikało z towarzystwa, w którym się obracasz? No bo też nie jest tak, że się budzimy i mamy, wiesz, wbudowany jakiś po prostu system, w którym się kierujemy.
Tak. Wiesz co, wydaje mi się, że największy problem jest w mniejszych miejscowościach i ja pochodzę z małej miejscowości.
Ja też.
No. I jakby chodzi o ten klimat, który jest tam i to powtarzanie, wiesz, ja pamiętam to od siebie z Ińska.
No ale po co? Ja tam szanuję, ale po co oni wychodzą na ulicę?
No tak.
Nie? To jest w ogóle dokładnie.
Koronny argument.
Więc wydaje mi się, że dla młodych ludzi przede wszystkim jest to ważne, żeby jakby wyjść, wiesz, jak ktoś ci powie coś 10 razy, a nie masz jakby feedbacku z drugiej strony, to zaczynasz w to wierzyć, bo w zasadzie dlaczego by nie?
Mhm.
Czujesz się jakby z tymi ludźmi gdzieś tam blisko, mieszkacie razem w jednej miejscowości i oni tak uważają, to w zasadzie ty też tak uważasz, nie? Ale trzeba to kontrolować, trzeba o tym mówić, trzeba jakby cały czas, myślę, że to teraz jest tym bardziej ważne, żeby na to reagować. Głośno, mocno.
Właśnie, reakcja jest ważna. Bo teraz pojawia się taki popularny pogląd, często też nazywany tym symetryzmem legendarnym, że nie mieszam się, nie?
Mhm.
Że generalnie no coś się dzieje, jestem trochę przeciw, ale się nie wychylam, a trochę tak mam wrażenie, że obojętność jest trochę przyzwoleniem.
To jest najgorsze. Bo to tak, dokładnie tak.
Dobra, to jeszcze wracając do tego twojego procesu bycia, wiesz, ikoną LGBT. <laughs> Czy przeprowadzka do Warszawy i wejście w świat show biznesu, w którym, no nie ukrywajmy, jakby ma się do czynienia ze społecznością LGBT na każdym kroku.
Am I? Tak.
Nawet sobie nie jestem w stanie wyobrazić osoby, która chciała pracować w tej branży i która byłaby anty, no to jakby nie ma takiej opcji, no bo byłoby trudno.
Trudno jest, no.
I czy to też ci jakoś pomogło się otworzyć? No bo byłaś z tej małej miejscowości, więc pewnie niektóre te szufladki u ciebie mogły być, nie wiem, domknięte delikatnie, ale otwarte na to, żeby je otworzyć. <laughs>
Wiesz co, ja jeszcze tam zanim z Ińska, to jeszcze tam Szczecin zaliczyłam, więc już w tym Szczecinie jakby to już miałam ten kontakt i wtedy też w mojej głowie się dużo pozmieniało. Ale chyba po prostu zacznę od tego, że jak po prostu poznajesz człowieka, który ma imię i nazwisko PESEL, to nie interesuje cię, czy jego orientacja seksualna. Po prostu go lubisz albo go nie lubisz. I ja poznałam mnóstwo osób, które kocham, uwielbiam I nie ma to dla mnie znaczenia, czy ty sypiasz z facetem, czy ty sypiasz z laską. W ogóle co to jest wścibskie.
Ale my jesteśmy wścibskim narodem trochę. W ogóle nasze pokolenie, mam wrażenie, że jest wścibskie, no bo sama też wiesz o tym, że ludzie się interesują wszystkim i chcą mieć zdanie na absolutnie każdy temat.
Tak. Oj, na pewno jest.
Ale myślisz, że to jest ludzka natura, czy nas trochę media społecznościowe i w ogóle ten taki cały klimat, że my wiemy wszystko o wszystkich, do tego napędza?
Tak, to jest czad. No, w ogóle, kurde, to, że po prostu mamy prawo do mówienia na temat każdy, to jest zgubne. I jeszcze to, że nikt tego jakby nie sprawdzi, nie? Że nie mówisz komuś, naprawdę trudno jest komuś powiedzieć w twarz, ty, jak ci mówili?
W twarz. O, <laughs> jakby różnie.
Nie?
Nie chcemy zdemonetyzować tego materiału.
No, dobra. <laughs> Ale wiesz, no, to w twarz jest ciężko powiedzieć, a przez internet pod jakimś tam nickiem, założonym kontem, to w ogóle hulaj dusza.
Tak, no to masz z tym styczność jakby od początku swojej kariery, bo byłaś inna już od startu i ludzie jakby, mam wrażenie, że nie widzą tej granicy, nie? Że kiedy mogą skomentować, nie wiem, głupi ich zdaniem, czy dziwny strój, a kiedy jakieś twoje wybory prywatne tak naprawdę.
Tak. Generalnie w ogóle uważają, że widzą wszystko najlepiej. I lepiej ode mnie też. Także to czad.
<laughs> A masz sobie taki bunt, żeby to właśnie czasami prostować, czy już masz taki chill, że luz?
Ty, czy w ogóle ty mnie pytasz, czy ja mam w sobie bunt? Stary, po prostu jestem ostatnio taką zbuntowany anioł.
No wiem, ale tak się podpuszczam.
O!
Zbuntowana limonka.
Zbuntowany anioł!
<laughs>
Zbuntowany anioł to diabeł.
To diabeł.
Satanizm.
Czyli jednak.
Nie.
<laughs> No masz sobie ten bunt, ale tak mam wrażenie, że go wykorzystujesz bardzo kreatywnie, no bo to się gdzieś przewija w twojej twórczości.
No.
Na ostatniej płycie ostatnio pojawił się taki wiersz, tak mogę powiedzieć, dotyczący edukacji seksualnej, więc to gdzieś tam cię wkurza, ale to jest taki wkurw inspirujący.
Tak. Tak. Staram się to przekuwać jakby na sztukę, no bo to jedyne, co mogę zrobić, nie? I co potrafię zrobić, oprócz tego, co fizycznie robię, w sensie, wiesz, jak strasznie mi leży na sercu, to ta nasza ziemia. I po prostu staram się jakby też reagować, nie? I tak samo jak ze środowiskiem LGBT, że po prostu staram się na to reagować, staram się być jakby, żeby mówić z wykrzyknikiem o tym, bo to jest ważne. Ja mam dużo przyjaciół, które, wiesz, mój najbliższy przyjaciel boi się wyjść na ulicę trzymając chłopaka za rękę. No to kurwa mnie wkurwia.
Bo to jest coś, co ty możesz zrobić tak po prostu, nie? Ale strasznie się wkurwia.
Jakie zdanie. No i to, i wiesz, i po prostu jak przyjaciółka mnie to wnerwia i nie chcę tak. I po prostu chcę walczyć o swojego przyjaciela. No to jest najnormalniejsze uczucie na świecie chyba.
Jest coś w tym, że nawet statystyki to pokazują, że jak się zna jakąś osobę LGBT, no to wtedy te wskaźniki tolerancji rosną, no bo Myślimy wtedy, słysząc LGBT albo jakieś właśnie parady, myślimy o żywym człowieku, o kimś, kogo znamy, a nie o jakimś takiej tej ideologii, masie abstrakcyjnej, która gdzieś tam sunie po prostu <laughs> miastem i nie wiadomo, kto to jest.
Tak. No właśnie. Nie wiadomo, kto to jest, to są jakieś po prostu roboty, na pewno po prostu ta Merkel im dała baterię, oni są na baterię, tak chodzą jak ta Duracell.
Soros, pieniądze są od Sorosa.
Czy tam Sorosa, no to...
Widocznie nie dostajesz przelewów jeszcze, ale to spokojnie.
No właśnie. I właśnie jak... Dokładnie, bo oni po prostu... Bo dla nich to jest taka sytuacja z telewizji. Ale to też ciekawe, jak to z telewizji, no gdzie oni? Nie wiem.
No teraz właśnie widzisz, jak się odbywają marsze równości w całej Polsce, w też takich mniejszych miejscowościach.
No.
Ja byłem na przykład w Płocku, to tam było jakby powiedzmy sporo takich przeciwników aktywnie tam, wiesz, wyzywających i próbujących zakłócić porządek, ale to też było dużo ludzi, którzy obserwowali i widać było w nich taką żywą, nie jakąś negatywną, ani też w sumie pozytywną, taką ciekawość, nie?
No właśnie. Jasne. Mhm.
No bo nagle po prostu to LGBT, trochę się czuliśmy tam jak w zoo, idąc, wiesz, tym korowodem, ale stwierdziłem, że to właśnie tak jak i w zoo, może to być edukacyjne w jakiś sposób, nie?
Jak małpy w zoo. No to welcome to my world.
Że oni widzą na przykład, nie wiem, mnie widzą, jakiś uśmiechnięty koleś sobie idzie i że nie jest właśnie jakimś, nie wiem, nie podchodzi do ich dzieci, nie wyrywa, nie zabiera do auta, bo mam wrażenie, że czasami jakby to rzeczywiście wchodzi już na taki etap...
Już jest okej. No. I ta manipulacja jest też taka okropna, nie? Że te w ogóle dwa zdania, jak to było, że LGBT, że pedofilia, w ogóle to jest tak okropne, ta manipulacja jest tak krzywdząca dla wszystkich w zasadzie.
Tak.
Po prostu ktoś też im nigdy tego nie powiedział, bo sobie nie wyobrażam tego, że gdyby taki człowiek po prostu przyszedł do knajpy i usiadł i na przykład po prostu z tobą pogadał, no to dlaczego on by cię chciał bić?
I słuchajcie, ja tu mogę zdradzić, mam znajomego, który gra, jest kapitanem, prowadzi drużynę futbol amerykański we Wrocławiu. Ja jestem maskotką tej drużyny. Słuchaj, byłem na urodzinach jego, tam byli sami sportowcy, oni mnie w sumie pokochali, bo mnie poznali, wiesz, uznali, że spoko.
No właśnie, guys, to właśnie o to chodzi. To oni w ogóle nie zrozumieli tej idei. Zamiast po prostu z kamieniem na was, to właśnie wy powinniście być tacy...
Poznawania. Bo my jesteśmy do kochania tylko.
No jest to, oni są tacy do kochania, no.
A jeszcze a propos tego właśnie, że można zostać rykoszetem, tak jak właśnie oni, ci przeciwnicy reprezentujący jakiś taki wizerunek, robią złą robotę dla wszystkich ludzi, którzy nawet choćby podobnie wyglądają. To jak byłem w tym Płocku, to tam wśród tej ekipy takiej na maksa agresywnej było kilku ślicznych, modnie ubranych chłopców.
No.
Ja sobie myślę, stary, teraz ty tu, wiesz, biegasz tam i tak dalej i pojedziesz gdzieś indziej i ktoś pomyśli, że ty jesteś tym pedałem, bo tak wyglądasz, bo się wpisujesz w ten stereotyp. Jakby i co wtedy, nie?
No właśnie.
Oni w ogóle o tym nie myślą, także myślcie o tym.
No to jest miecz obusieczny.
Skoro o paradach mówimy, to chciałbym ciebie zapytać o paradę w Szwecji, bo to jest, wiesz, taki obrazek dla mnie takiego raju, gdzie ja, wiesz, widzę te zdjęcia i filmy i tak
Oj, cza. Yo.
Weźcie mnie tam.
Wiesz?
No właśnie nie. Tylko w Polsce.
To było przeżycie. To niesamowite przeżycie. W ogóle taka kwintesencja celebrowania miłości w każdym wieku, bez względu na kolor skóry. Po prostu to było przepiękne. To był jeden z piękniejszych dni w moim życiu.
No to właśnie taką Queen of the Night, no bo nie, wiesz, nie paradującą tam sobie spokojnym marszem, tylko na platformie z oficjalnym utworem, więc no grubo.
Trochę byłam. No tak. No, ale powiem ci, że to było wspaniałe przeżycie też. I chyba po prostu po to to jest. Mam nadzieję, że kiedyś też u nas w Polsce tak będzie, że to będzie święto miłości, a nie święto po prostu miłości, która się bije
O to, żeby być, tak.
o to, żeby móc po prostu, żeby móc kochać. To jest chore.
No i tym pozytywnym, chociaż powiedziałaś chore na końcu, ale pozytywnym akcentem, bo czekamy na taką imprezę w Polsce.
A jakże?
Kończymy ten odcinek. Bardzo ci dziękuję. To jeszcze w sumie powinniśmy to zaznaczyć na samym początku, ale zaznaczamy teraz. Jesteśmy właśnie na zlocie fanów w takich warunkach bardzo, troszeczkę jak na koloniach tutaj.
Tak. No bo to są tak, wakacje.
Ten lasek dookoła. Więc w takim właśnie klimacie kończymy wakacje. Jeszcze raz bardzo ci dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach, na koncertach Margaret, na paradach.
Ja dziękuję. Nie dajcie się na nich. No.
Do zobaczenia. <laughs>